Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i przychodzę dzisiaj do was z Kosmo News z niesamowitą wiadomością, jestem tak podekscytowany, wstałem i miliony informacji po prostu mojego Twittera zaskoczyło. No i co się wydarzyło? Co się wydarzyło, słuchajcie. Już kilka miesięcy temu mówiłem wam, że EA coś kombinuje, że byłem pewny, że coś się dzieje, że tam nie ma tak po prostu, że jak jest po prostu jedna gra, jak jest jakieś The Sims 4, czy The Sims 2, czy The Sims 3, jest, wiecie, po prostu cały czas rozwijane, to zawsze coś jest kombinowane gdzieś tam, wiecie, w piwnicach i tak dalej, zawsze coś się dzieje, zawsze są już jakieś nowe pomysły i tak dalej. No i mówiłem wam też o tym, że chodzą przesłanki nad tym, że The Sims 5 właśnie się tworzy, no i kilka godzin temu główny szef EA, CEO Andrew Wilson potwierdza, że prace nad The Sims 5 trwają i dodatkowo może to być gra nie tylko single, ale też multiplayer. Boże, wow, jestem podekscytowany. Słuchajcie, przejdźmy do tego tematu. Andrew Wilson udzielił wywiadu, w którym właśnie został zapytany o ponowne wprowadzenie trybu online do The Sims, patrząc na to, jak dużą popularność osiągnęła kiedyś ta gra. Tutaj oczywiście osoba pytająca odwołała się do The Sims Online, gry, która działa od 2002 do 2008 roku. I Andrew Wilson odpowiedział, że jest to dobre pytanie. Powiedział, że The Sims kończy 20 lat i ekipa z Maxis dostarczała niesamowicie innowacyjny i kreatywny content dla Simsów podczas tych wielu lat. Czyli gry, której społeczność cały czas się zwiększa. Jeśli myślimy o Simsach, to musimy odwołać się do motywów, dla których gramy w tę grę. Są to takie motywy jak inspiracja, ucieczka od życia prawdziwego, interakcje społeczne, kreowanie gry, udoskonalanie samego siebie i konkurencja. The Sims skupiało się na spełnianiu tych właśnie motywacji, inspiracji, ucieczki, kreacji i udoskonalania samego siebie. Za to nie skupiało się tak bardzo na interakcjach i konkurencji. Jest kilka rzeczy, które są faktem. Jedna to to, że społeczność The Sims cały czas rośnie, a z pomocą social mediów ludzie się łączą i dzielą tym, co zrobią w grze i tym, co robią wokół gry, czyli na przykład pewnie chodzi mu tutaj o modyfikacje. Oczywiście widzieliśmy aspekt The Sims Online, który był dla nas bardziej doświadczeniem społecznym. Widzimy też, że natura The Sims, szczególnie konkurencja pomiędzy graczami rośnie. Gracze lubią porównywać swoje budowle, simów i tym podobne. Rośnie konkurencja i kontrasty pomiędzy graczami. Także widzicie, tu są zauważane zmiany tak naprawdę. Cały czas jest zauważone to, że jakby społeczność The Sims rośnie, cały czas się to rozwija i naprawdę The Sims osiąga cały czas niesamowite sukcesy, jeżeli chodzi o to. Bo jeszcze później wam powiem, dosyć ciekawe rzeczy wydarzyły się i dosyć ciekawe informacje na temat samej The Sims 4 zostały udostępnione, ale przejdźmy jeszcze do końcówki wywiadu. Andrew Williams mówił, że Maxis cały czas myśli o nowej generacji gry i oczywiście o tym, że będzie ona na różnych platformach.
My zawsze pozostaniemy wierni naszej inspiracji, tej ucieczce, temu samoudoskonalaniu się i tym motywacjom, czyli tym rzeczom, które były obecne w The Sims Online już wiele lat temu i takie rzeczy w nadchodzących latach staną się ponownie częścią The Sims. Andrew mówi, że są podekscytowani, że cały EA, cały Max jest podekscytowany tym, że ta gra nie ma żadnej konkurencji w swojej kategorii. Nie ma drugiej takiej gry, która dostarcza motywację i spełnienie tej motywacji właśnie dla graczy. Cały czas EA myśli o ogromnych możliwościach rozwoju The Sims w nadchodzących latach. Tak wyglądał ten wywiad. Ludzie interpretują go jako potwierdzenie właśnie tego, że The Sims 5 wychodzi. Pamiętajcie, że to jest moje tłumaczenie na strasznie szybko, tylko tego, wiecie, przeczytałem i tak przetłumaczyłem, więc niektóre rzeczy mogą być tutaj związane z niedociągnięciami dużymi. Natomiast EA według Sims Community, Sims VIP potwierdza to, że The Sims 5 jest właśnie w pracach. Tak właśnie wyglądał ten wywiad, a tutaj jeszcze właśnie kilka informacji od The Sims Community, ponieważ wydaje mi się, że one są ważne. The Sims Community powiedział, że z reguły prace nad nowymi częściami gry zaczynają się już podczas cyklu wydawania obecnej części, czyli rozumiecie, na przykład rozpoczęcie produkcji The Sims 3 odbyło się podczas tego, gdy do The Sims 2 wychodził drugi dodatek, czyli już w 2005 roku, a Simsy 3 wyszły w 2000, miały swoją premierę w 2009 roku, czyli patrząc na to, jakby The Sims 5 mogło zacząć być rozwijane podczas, zaczęła się nad nim produkcja podczas wyjścia z dodatku Spotkajmy się. Także to jest dawno temu. I ta gra jest już, wiecie, na takim poziomie rozwoju, a my nadal nic o tym nie wiemy, ale w końcu mamy chociaż tego potwierdzenie. Dodatkowo pamiętajcie, że to, że The Sims 5 jest w produkcji, nie oznacza tego, że prace nad The Sims 4 zostaną zaprzestane. Nową generacją zajmuje się tak naprawdę zupełnie inny zespół deweloperów, co może oznaczać, że The Sims 4 jeszcze przez kilka lat będzie rozwijane, nie wiemy jak długo. Ja spekuluję jakieś 2 lata, 3 lata, to mi się wydaje takie dosyć prawdopodobne i w tym czasie myślę, że dostaniemy The Sims 5. Nie wiem ogólnie, czy pamiętacie, ale wokół The Sims 4 krążyły słowa twórców, którzy mówili, że The Sims 5 nie pojawi się, jeżeli The Sims 4 nie odniesie sukcesu. No cóż, niedawno EA ogłosiło, że The Sims 4 jest najlepiej sprzedającą się grą w historii The Sims. Dokładnie. Chciałem tylko powiedzieć, że mówimy tutaj o sprzedaży oczywiście gry podstawowej. The Sims 1 sprzedało się w 11 milionach kopii, The Sims 2 tylko w 6, co jest dla mnie ogromnym szokiem, The Sims 3 w 7, a The Sims 4, uwaga, uwaga, oklaski, dru, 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 w 20 milionach kopii. No w porównaniu do innych części to musicie przyznać, że jest to świetny wynik, to jest prawie potrojenie tego, co The Sims 3 się sprzedało w ilu, właśnie w jakich ilościach kopii, potrojenie tego, co The Sims 4, no co The Sims 2 się sprzedało, czyli no jakby uważam, że to jest ogromny sukces, oczywiście jest to pewnie związane z tym, że The Sims 4 przez Pewien czas było darmowe przez jakieś 7 dni, więc wtedy na pewno dostało dużo takich unikalnych graczy. Natomiast jest to nadal, tak jak mówię, ogromny sukces i naprawdę wiele ludzi gra w tą grę. Poszukałem trochę w internecie i okazało się, że The Sims 3 zostało potwierdzone w okolicach kwietnia 2013 roku, czyli na półtora roku przed wydaniem właśnie The Sims 4. To jest dosyć mało czasu, natomiast to już było takie oficjalne potwierdzenie ze zdjęciem, z logiem i tak dalej, więc to już była gra naprawdę w końcowej fazie produkcji, tak można to nazwać, słuchajcie. A myślę, że The Sims 5 jeszcze w końcowej fazie produkcji nie jest, natomiast jeszcze znalazłem fajne informacje, na przykład na temat plotek na The Sims 4, które wychodziły. I w 2010 roku, czyli rok po wyjściu The Sims 3, jeden z pracowników EA tweetnął sobie, tak o, chyba przypadkowo, że właśnie jakby pracuje nad Simami w The Sims 4. Oczywiście tweet został od razu usunięty, no natomiast słuchajcie, okazało się, że była to prawda i jak widać, wydaje mi się, że jesteśmy w połowie takiego tego tworzenia The Sims, bo zważając na to, że naprawdę najprawdopodobniej w sumie prace nad The Sims 5 mogły rozpocząć się już w 2015 roku, czyli rok po stworzeniu, rok po premierze The Sims 4, to myślę, że zważając na to, iż EA chciało, aby The Sims 4 miało dłuższy jakby ciąg i żeby po prostu ludzie grali w nie dłużej niż poprzednie części, średnia poprzednich części to była około 5 lat. Myślę, że EA teraz zwiększa tą średnią do 7-8 lat, dlatego przewiduję właśnie premierę The Sims 5 na 2022-2023 rok. To by było dosyć racjonalne. Myślę, że naprawdę ta gra już jest rozwinięta i mieli też dużo więcej czasu jednak deweloperzy The Sims 5 na to, żeby popracować i mają jeszcze 3 lata czy 2 nad tym, żeby The Sims 5 wyszło. Dodatkowo była ta informacja o tym, że będzie to gra i single, i multiplayer. Nad tym jestem trochę przerażony, bo w sumie tak patrząc na to, że chciałem, żeby Simsy były multiplayer, to nie do końca jestem teraz, tak powiem wam zupełnie szczerze, tego pewny, jak to by miało wyglądać. Jeżeli to było takie wszystko ok, fajnie dostępne, to spoko, ale były osoby, które pisały właśnie pod tweetem Sims Community, żeby nie było przypadkiem tak, że na łóżko będzie trzeba na przykład czekać 5 godzin albo jeszcze płacić za jakieś dodatkowe pakiety, typu wiecie, pakiet łóżek do The Sims Online musicie zapłacić 20 zł. Nie chcemy, żeby tak było, więc miejmy nadzieję, że EA to bardzo dobrze przemyśli. No jestem ciekawy, czy jesteście w końcu podekscytowani tym, czy w końcu nie będziecie na mnie tutaj hejtować mnie za to, że mówię o Simsach 5, kiedy one faktycznie są w produkcji i jest to potwierdzone, słuchajcie. Jestem ciekawy, jaka jest wasza opinia na ten temat. Czy jesteście podekscytowani, czy bardziej się boicie, czy jeszcze chcecie tego, aby The Sims 4 było rozwijane, czy może The Sims 4 już dla was jest rozwinięte i nie potrzebuje więcej rozszerzeń? Jestem ciekawy, napiszcie w komentarzach, bo wydaje mi się, że naprawdę The Sims 4 już skończyły 5 lat. Także kończą 5 lat niedługo, tak? Tak? Nie no, kończą 6 lat w 2020 roku. To jest naprawdę dużo.
Także jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Sześcioletnie Simsy 4 nadal się bardzo dobrze trzymają, nie powiem, że nie wyglądają jak nowiutka gra, bo grafika The Sims 4 jest ponadczasowa i to trzeba przyznać. Więc jestem ciekawy, jakie będzie The Sims 5, czy będzie w nich otwarty świat, czy będzie jeszcze bardziej obcięte po kosztach, tak jak The Sims 4, czy twórcy właśnie popełnią te same błędy, a być może uchronią się tych błędów, których popełnili przy The Sims 4. Jestem naprawdę ciekawy i oczywiście bardzo podekscytowany, choć trochę się boję. Ale oczywiście, słuchajcie, ja, pamiętajcie, zawsze jako pierwszy będę was informował na temat The Sims 5, ponieważ jestem bardzo oczywiście podekscytowany tym tematem. I cóż, chyba pozostaje mi podziękować wam za oglądanie. Napiszcie wasze odczucia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!